Siemanko widzowie, nie wiem, jakim cudem udało mi się wejść na, na ten kanał, znaczy ze starego telefonu mogę dodać tylko shorta, więc postaram się krótko i treściwie. Wiecie doskonale, ci co, którzy mnie obserwują długi czas, że starałem się jak najlepiej to kanał prowadzić, nie wiem, e, przypuszczam, jakie były przyczyny zablokowania mojego kanału, nie będę tego drążył. Zapraszam Was jeszcze raz wszystkich na nowy kanał Carpfishing-solo T V. Jest to naprawdę, mm, nie będę się poddawał, będę robił ten kanał, ale jest to, jest to dla mnie bardzo ważne, żebyście po prostu przeszli na tamten, na tamten kanał. Możecie w tym momencie opuścić, od, odkliknąć subskrypcję i y, bezpośrednio przejść na tamten. Y, lecą, wlatują filmy, mam już teraz zrobiony jeden czy tam dwa filmy, teraz niedługo będą opublikowane. Zrobiliśmy fajnego tripa z kolegą, wszystko, wszystko będę wam y, publikował. Oczywiście jestem na żwirowni, prowadzę dalej serię ze żwirowni, będą filmy wlatywać, yy, nie będę, nie będę tego przestawał, bo widziałem, że to się fajnie kręciło. Ej, daje mi tak słońce, <laughs> że nie mogę patrzeć kur, na tą wodę, nie? Ale fajnie jest, cieplutko, baja, normalnie mega. No to co, link w opisie, zapraszam was. Postaram się jak najwięcej wrzucać tych shortów tutaj, żeby, żeby wszyscy, do wszystkich to dotarło. Jeżeli chcecie, to pomóżcie mi też w tym, żeby, żeby mi ułatwić rozpos-, ro-, no wiecie, żeby wszyscy wiedzieli, ci, którzy byli u mnie, że mam nowy kanał, bo ja nie wiem, jak teraz zrobić to, żeby przez tyle lat, który, przez dwa lata praktycznie, jak budowałem kanał, tak teraz nowy kanał odbudować w tak szybkim czasie, żeby wszyscy znowu do mnie wrócili, to nie jest takie proste. Więc myślę, że mi w tym pomożecie i że mogę na was liczyć. No to co? Hm. Będę wam starał się pokazywać jak najwięcej, tak jak było to do tej pory. Yy, merytorykę taką, jaką ja, ja potrafię opowiadać i co, no i tyle. Mam nadzieję, że też będą piękne ryby. Są już fajne filmy na kanale. Jeżeli nie oglądałeś, to zapraszam. Odkliknij subskrypcję na tym kanale, żeby nie, nie rodzić YouTube'a, więc... A jeżeli chcesz być dalej ze mną, to zapraszam na nowy kanał Carpfishing-solo T V. Subskrypcja i tyle. Do zobaczenia, bo już niebawem wlatuje nowy film. Zrobiłem też fajnego tripa z kolegą na Elbie. Zrobiłem tripa e, tutaj z kolegą na żwirowniach. Fajnie żeśmy połapali. Złapałem, złapaliśmy też kilka fajnych ryb na, na takim tym jednym jeziorze, takim płytkim, co jeżeli pamiętacie, to, to, to fajnie, to wiecie, o czym mówię. Piękne ryby wpadły. No to co? Na razie, siema i do zobaczenia na nowym kanale. Czekam na ciebie.